Sponsorem wydarzenia sportowego jest firma Jagram. Zawody sponsoruje firma Kram. Sponsorem Susz Triathlon jest firma Scott.
Świeżo upieczony mistrz Polski w sprincie ze mną Jakub Brzuska. Kuba, nie wiem od czego zacząć, od gratulacji powinnam tak naprawdę. Będę chciała Cię zapytać o wrażenia, ale chyba najpierw zacznę od tego, żeby porównać te dwa dni. Można powiedzieć, że taka rehabilitacja, rewanż wewnętrzny za to, co działo się wczoraj na dystansie jednej drugiej Ironmana, został wzięty przez ten sprint.
Tak, dokładnie. Wczoraj no, chciałem wystartować na tej połówce właśnie, no, zdążyłem tylko zrobić pływanie dwa kilometry i trzydzieści roweru. No dzisiaj postanowiliśmy z moim trenerem Wojtkiem Łachutem, Twisterem, wystartować, tak nawet w formie treningu, żeby się przepalić, no bo dwa dni, dwa dni bez treningu w tym momencie, no to byłoby trochę stracone. No i udało się. Pływanie od początku z dwoma mocnymi pływakami. No było mocno jak na mnie, bo nie trenuję pod takie krótkie dystanse. Rower już bezpiecznie, cały czas bez mała na pierwszej pozycji sobie odjeżdżałem. No i bieg pod pełną kontrolą, tylko zmierzyłem czas na nawrotce, czy, czy strata się nie zmienia i biegłem już po prostu swoje. Także cały wyścig, że tak powiem, pod kontrolą.
Ja uwielbiam, jak zawodnicy mówią, no tak treningowo, mówię, no dobra, żeby nie zmarnować dzienia, tutaj medal Mistrzostw Polski, tytuł Mistrzostw Polski, jak to smakuje?
A bardzo super, ja w tym roku w ogóle bardzo mało startuję, bo przerzuciłem się na te dłuższe dystanse, więc ograniczamy ilość startów, ale fajnie się znowu pościgać na takim krótkim dystansie, przepalić płuco i, i, no i poczuć ten taki jakby szybszy wyścig, tak? No bo to jednak krótki, poniżej godziny zamiast czterech, więc bardzo fajnie.
Kuba, powiedz jeszcze z twojej perspektywy te dzisiejsze warunki, na plus może być, czy w ogóle nie miało to dla ciebie znaczenia?
Ja lubię ciepło, więc ciepło dla mnie na plus, no ale niestety wiatr dał się we znaki, tam cała, cała prosta, trzy kilometry w jedną i w drugą była z bocznym wiatrem bez mała, no to na dysku było ciężko, miotało nami od, od prawej do lewej, że tak powiem, trzeba było bardzo uważać.
No, ale dojechałeś cały, zdrowy, bezpieczny i przede wszystkim jako mistrz Polski w sprincie.
Udało się.
Serdeczne gratulacje i dziękuję ci za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję bardzo, dziękuję, pozdrawiam.
Sponsorem wydarzenia sportowego jest firma Jagram.
Zawody sponsoruje firma Kram. Sponsorem Susz Triathlon jest firma Scott.
Biegu. Mamy następną zawodniczkę, która tutaj się melduje na suskim zakręcie. Jest Róża Serwińska, Rzeszów. No z Rzeszowa kawał drogi do Susza, siedem godzin się jedzie, więc też duże poświęcenie, żeby się tutaj pojawić. Brawo, Róża! Proszę, jest czas, żeby się uśmiechnąć, pomachać. Dzień dobry, dzień dobry. Mamy showmenkę tutaj w Młodzikach, bardzo nas to cieszy, kolejna zawodniczka rusza na następne koło, a my czekamy na liderkę, bo to już, mili Państwo, kilka chwil, zanim ona powinna się tutaj pojawić. No też pytanie, czy te, które ją gonią, a więc Wiktoria Szymańska i Martyna Peszt przyspieszyły. Jest Figacz, jest Kukucz-Legień. Następne dziewczyny pędzące na drugie kółko, a tymczasem pojawia się, proszę Państwa, tutaj w różowej koszulce lidera Giro d'Italia pilot i mamy zawodniczkę, która będzie zwyciężczynią tego Pucharu Polski. Zróbmy dla niej hałas.
Tu już rodzina szaleje, oni skaczą z radości, co tutaj się dzieje?
Julia Sawińska! Koper jest słodki.
Julia, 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 jesteś wielka od samego początku tych zawodów.
Brawo!
Julia Koper, szanowni państwo. Ostatni podbieg, niezagrożona, absolutnie nie, jeszcze nie widać z tego zakrętu, z tego winkla.
Niezagrożona.
Już możesz się uśmiechnąć.
Już możesz celebrować. Brawo, brawo, brawo. Super. Witamy, Julia.
Wielkie, wielkie dzięki za dużo brawo.
Teraz kolejne dziewczyny, Chorzowska, Sendal, ruszające na drugie kółko, walczące o troszkę dalsze miejsca. A my, proszę Państwa, zdaje się, że mamy tutaj e, drugie miejsce, które ucieka.
Drugie miejsce, tak, ale musiał być atak, bo przecież one biegły obok siebie.
Wiktoria Szymańska uciekła swojej klubowej koleżance Martynie Peszt i to ona będzie druga. Brawo, Wiki, brawo, brawo, brawo!
I to mocno odpięła, mocno zrobiła ucieczkę. Wielkie brawa, Wiktoria Szymańska. To imię zobowiązuje do wygrywania. I mamy miejsce drugie w kategorii wiekowej. Wiktoria Szymańska. Zróbcie dla niej hałas.
A podium zamyka Martyna Peszt, zmęczona, ale zadowolona.
Brawo, super.
Będziesz, Martyna, trzecia, brawo dla ciebie, możesz się uśmiechnąć. Ostatnia prosta!
Brawo, brawo dla Martyny Peszt.
Medal brązowy Pucharu Polski. Jeszcze trochę, jeszcze kawałek. Martyna, Martyna, Martyna. Zadowolona, zmęczona, rewelacyjna i przeszybka Martyna Peszt na mecie Pucharu Polski. Za chwilę Kasztelan. Zobacz, jak Kasztelan nakręciła.
I Salińska! Brawo, brawo!
Ale tutaj dziewczyny musiały mocno biec. Ale musiały nadrabiać.
Przewaga, moi drodzy, Julii Koper nad Wiktorią Szymańską to czterdzieści dwie sekundy. No może jakby jeszcze były dwie pętle, to by dziewczyny dogoniły. Ale tak na tym krótkim dystansie nie dały rady tego zrobić.
Salińska, a potem powinna być Kasztelan.
Natalia Salińska, tak jest, na miejscu czwartym ze stratą osiemnastu sekund do podium. No to może trochę boleć. Wiemy, że to czwarte miejsce często jest najgorsze, ale też pięknie walczyła. I wspomniana przez ciebie Kasztelan ze świetnym biegiem. Brawo! Zawodniczka z numerem trzysta czterdzieści sześć najprawdopodobniej zeszła z trasy, bo zepsuł się rower. Tutaj otrzymuję od organizatorów taką informację. No, zdarzają się na różnym poziomie, to o czym mówił Kuba. Wczoraj Kuba Brzuska miał problemy z rowerem, a dzisiaj wygrał. Jest Kożuchowska i jeszcze jedno kółko przed zawodniczką Akweduktu Kielce. A zatem Julia Koper, Wiktoria Szymańska i Martyna Peszt to najszybsze dzisiaj młodziczki na super sprincie. Przed nami jeszcze młodzicy, a także juniorki młodsze oraz juniorzy młodsi. A tutaj proszę, kolejne dziewczęta walczące o miejsca sześć osiem, ależ one mają energię. Pościgamy się trochę na ostatniej prostej. Brawo dla nich, uderzajmy w te bandy, żeby poczuły, że jesteśmy z nimi. Ależ finisz, Góźdź, a także Hećko-Zaręba. Brawo!
Dawajcie, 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 jeszcze trochę, jeszcze kawałek, to jest Puchar Polski! Nie odpuszczaj, atakuj do samego końca i Guś jako pierwsza. Wielkie brawa. A gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta i tutaj aż tak mocnego finiszu nie trzeba mieć. Brawo Żuk, witamy na mecie.
Małgosia Góźdź, Jadwiga Hećko-Zaręba, świetny finisz, ale też chyba dziewczyny trochę źle rozłożyły siły, skoro miały jeszcze tyle energii, żeby tak zasuwać. Jest też ta, która dobrze bardzo jechała na rowerze do momentu, gdy ta kolarska bomba ją nieco złapała, czyli Gania Żuk z Poznania, również brawa. A my, proszę Państwa, witamy cały czas zawodniczki z pierwszej dziesiątki. Jest Bojańska na ostatniej prostej.
Bojańska na podbiegu, na tym naszym niebiańskim, niebieskim dywanie. Jeszcze trochę, jeszcze kawałek, ta zawodniczka ze wczoraj startowała i dzisiaj zmęczona, wykończona, ale na pewno też szczęśliwa. Bardzo dobry wynik, wielkie brawa Bojańska już na mecie Pucharu Polski.
A my, proszę Państwa, czekamy na zawodniczkę, która zamknie pierwszą dziesiątkę, bo dziewięć triatlonistek już jest na mecie. Miejsce numer dziesięć, Róża Serwińska, Rzeszów, brawa dla Róży, ona na ostatniej prostej.
Róża Serwińska już biega, a e, nieco dalej na horyzoncie dwie zawodniczki. No myślałem, że będzie rywalizacja, ale chyba idą tak, biegną za rękę, tak jak Tour de France. Wielkie brawa. Serwińska już na mecie. No a tutaj koleżeński finisz, pięknie, wielkie brawa, super, brawo panie, brawo, brawo panie.
Ale zasuwają! Brawo, brawo!
I sobotne indywidualne finisze. Już teraz pozdrawia kibiców, cieszy się, jest zadowolona. My jesteśmy pod wielkim wrażeniem. Lulkiewicz już na mecie.
A przypomnijmy, moi, przypomnijmy, moi drodzy, że niebawem, za dwadzieścia minut, dokładnie ten sam dystans, dokładnie tę samą trasę będą nasze młodziczki przebywać i zobaczymy, jak to się młodziki, jak to będą się chłopaki spisywać, bo dziewczyny wysoko tę poprzeczkę zawiesiły.
Jeszcze troszkę, jeszcze kawałek. Brawo. I witamy na tej ostatniej prostej, witamy na ostatnim wzniesieniu. Obiecuję, że za tą dużą, białą bramą z napisem Mistrzowski Triathlon czeka w pełni zasłużony odpoczynek.
To know I they say I'm empty, say
Dublanka w tym momencie na mecie Pucharu Polski. Witamy, wielkie brawa.
about these things. Be kind, cause many times it's hard to just begin. She says you live a life of peace and happiness. You have to hold your head up high and try your best.
I jeszcze trochę, jeszcze kawałek w barwach Feniksa.
Try your best. Head up high,
Popatrzyła do tyłu. Niezagrożona, niezagrożona.
high and try.
Dybowska już na mecie.
Head up high and try your best.
Brawo, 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 Kaczmarek.
Let it die.
Puchar Polski zaliczony, a teraz dwie zawodniczki, to będzie ściganie. Brawo, brawo, drogie panie. I jednak, i jednak Moczulska i jako pierwsza, a za nią Sendar, Sendar.
Nice. I'm gonna try to do it right. I'm gonna love myself before I love outside. I don't struggle every day just to get by. I'm gonna pray because today I still have time. Pray because today I still have time. Today I still have time.
Ostatnia prosta, ostatni finisz, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Abramczyk, trzy, dwa, jeden, mamy to!
A nasi dzielni młodzicy już się rozgrzewają. osiemnaście minut do ich startu. Też super sprint, też.
Sponsorem wydarzenia sportowego jest firma Jagram. Zawody sponsoruje firma Kram. Sponsorem Susz Triathlon jest firma Scott.